To jest majówkowy raport w Superstacji. Jarema Jamrożek, witam ponownie i łączymy się z naszym reporterem Piotr Jędrzejek, cały czas w Laskowej. Daszbur, Piotrze, witaj.
Daszbur, Jarema. No właśnie, teraz powinieneś do mnie mówić łowczy, perłowczy, bo tutaj taką nomenklaturą się wszyscy posługują.
No to w takim razie łowczy, co dzisiaj będzie się działo?
Oj, dzisiaj już się dzieje i to dużo się dzieje. Ja tylko dodam, że często się zdarza w tych naszych relacjach, że tutaj mieszkańcy Laskowej organizują coś specjalnie dla nas, tak żeby ładnie było do kamery, żeby to ładnie wyglądało. Starają się. Tutaj nic takiego nie nastąpiło, ponieważ ten środek transportu, który wydawać by się mógł niecodzienny, właśnie jest takim środkiem transportu, który służy tutaj mieszkańcom, służy myśliwym, żeby dostać się na górę. Tutaj mamy Baśkę i Fortela. To są dwa konie, za pomocą których dostaniemy się za chwilę na wzgórze, na którym jest najwyżej położony w gminie dom, w którym właśnie myśliwi będą się spotykać i będą zjadać. A co będą zjadać, to zobaczymy, ale póki co, zanim nie dojadą tam, to porozmawiamy z dwójką panów. Są tutaj, czekają ładnie na wozie, grzecznie siedzą. Pan Zygmunt, pan Marian czekają na rozmowę. Witam serdecznie.
Witam.
Witam.
No powiedzmy, może zacznijmy od tego, co się będzie dzisiaj działo tam na górze.
No, mieliśmy rozpoczęcie sezonu łowieckiego i w tej chwili ognisko tam u góry zapalimy i ten gawędy łowieckie jakieś będziemy opowiadać różne no, przygody, jakie po prostu koledzy myśliwi w czasie tych no, polowania i różne przygody się czasami.
A powiedzmy, co się dzieje teraz w trakcie polowania. Jak takie polowanie wygląda od początku do końca?
No w tej chwili akurat jest zastój, to nie ma polowania, dopiero się będzie zaczynało polowanie na koziołka i po prostu to jest polowanie indywidualne, każdy dostaje odstrzał, musi ocenić i właśnie po porożu i wtedy może dopiero odstrzelić takiego koziołka.
No jak to jest? Zbieracie się przed takim polowaniem i wychodzicie. I na ile takie polowanie trwa? Jak technicznie wygląda to polowanie?
To są polowania zbiorowe. Organizowane są w okresie zimowym, jesienno-zimowym można powiedzieć. A i wtedy jest kalendarz polowań wcześniej ustalany, wyznaczone miejsce zbiórki myśliwych i łowisko, znaczy gdzie mamy polować, konkretnie zaznaczone miejscowość i wtedy się zbieramy, jest prowadzony.
I ruszacie na polowanie. My musimy teraz na chwilę przerwać naszą rozmowę. Wracamy do naszej bryczki, do naszego polowania już za moment.
Piotr Jędrzejek, łowczy, dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę i już za chwilę z Piotrem się połączymy, wracamy już za moment. Proszę zostać z nami.